Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Myślę, że każdy z Was doskonale pamięta moment, kiedy dostał pierwszy komputer, czy to od, od rodziców, czy też może od rodziny. I, i myślę, że każdy z Was doskonale pamięta, jaka była wtedy ekscytacja, kiedy pierwszy raz go włączyliście, kiedy na, na ekranie czy to telewizora, czy jakiegoś monitora pojawił się obraz komputera. Wcześniej biegało się, nie wiem, z pistoletami, z patykami po podwórku, a nagle, nagle pod, pod dachem naszego domu zagościł sprzęt do elektronicznej rozrywki, której wcześniej nie znaliśmy, więc to było, to było mega wow. I myślę, że każdy z Was też, może nie każdy, ale większość z Was na pewno pamięta pierwszą grę, którą odpaliła na swoim, na swoim komputerku. I w moim przypadku była to gierka Air Rescue One. Latało się helikopterem, zbierało jakichś tam chłopków, strzelało się do jakichś instalacji, które strzelały do nas. No gierka no, dzisiaj no, taka sobie, no ale wtedy to było, to było coś mega, mega świeżego, mega nowego i ekscytował się to człowiek tym niesamowicie. Pamiętam też drugą gierkę, jaką odpaliłem, to był Choplifter, ten z osiemdziesiątego drugiego roku. A trzecią gierką była właśnie gra, która, którą chcę pokazać Wam dzisiaj, czyli Chopper Hunt. Wszystkie trzy gry, jak żeście zauważyli, pewnie w klimatach latania helikopterem i strzelania, no tak, tak wyszło. Chopper Hunt chyba był najmniej wciągający z tych, z tych trzech gierek, no ale z braku laku, jako że to była jakaś tam moja pierwsza dyskietka, pierwsze gry, no to człowiek ciupał w to strasznie długo. Sama rozgrywka jest bardzo prosta, jak zobaczycie. No, trzeba z podziemi wyciągać helikopterem różne artefakty, zanosić je tam w lewą część ekranu, no i lecieć po następne i tak dalej. A w tym czasie jakiś samolot, który lata na górze, robi zrzuty ziemi i zasypuje dziury, które tam sobie bombami zrobimy, żeby się dostać do tych artefaktów. Ale no z braku laku grało się w to bardzo długo. A, no, a potem no, zaczęło się jeszcze wymyślać takie dodatkowe gierki w czasie grania, czyli budowanie jakichś wewnętrznych tuneli, robienie jakichś fajnych podkopów pod wodą. No, otwierała się naprawdę wyobraźnia przy tej gierce. No i dzisiaj Wam, Wam ją właśnie chcę pokazać. I pokażę ją też Duli, dam Duli zagrać, zobaczymy, jak jej pójdzie. Także zapraszam, może dzisiaj nie na zbyt długi filmik, ale myślę fajny, z gierką Chopper Hunt. Dobra, jest już ze mną Dula. Dula jeszcze gierki nie widziała. Ja zagram pierwszy level, żeby jej pokazać, wytłumaczyć zasady, a potem już radzi sobie, sobie sama. Ok, Dulka, patrz. Jesteś tym helikopterkiem. Lata lewo, prawo, góra, dół.
Pod fajerem strzelasz.
Strzelam.
Tam, gdzie strzelisz, to ten samolot, który jest nad nami, zaczyna rzucać w to miejsce takie kule ziemi, żeby pozatykać te dziury.
A.
I to, co właśnie zrobiłem, to jest taki dobry sposób, żeby odwrócić, odwrócić uwagę właśnie tego samolotu od miejsca, w którym faktycznie chcemy w danym momencie się wkopać, żeby wyciągnąć sobie artefakt.
Oszukać można.
Czyli widzisz, tam sobie zbombardowałem, taka ściema i mam chwilkę więcej czasu, żeby wydobyć tutaj artefakt.
No.
Artefakt można tylko jeden wydobyć, później musisz podlecieć tam, gdzie widziałaś teraz właśnie, odłożyć go, no i sobie lecisz po następny. No i cała zabawa polega na tym, żeby wszystkie trzy wyciągnąć. <clears throat> Mamy ograniczony czas. Czas jest w tych dolarach wyrażany. Czy są to dolary, które idą powiedzmy na benzynę i na, na bomby, ale za każdym artefaktem tam przybywa dwa czy trzy tysiące, więc, więc nie ma, nie ma tragedii.
Mhm.
No i każdy następny level jest trudniejszy. Ziemia jest coraz wyżej, czyli masz krótszą tą odległość od spadających kul do ziemi. Później spadają one szybciej, później dochodzą jakieś armatki, które w nas strzelają. Pojawia się woda, która będzie zalewać nasze dziury i artefakty. No robi, robi się całkiem fajnie. I później, to Ci teraz może od razu pokażę, zacznie być taka konieczność, żeby dostawać się do pewnych rzeczy w ten sposób. Popatrz. Tylko pamiętaj, że nie możesz być w polu rażenia tego wybuchu, bo, bo cię rozwali helikopter.
A no, no, no.
Czyli robisz sobie takie tunele, którymi będziesz latać i te artefakty zdobywać. Ok. Pierwszy zaliczony, resztę grasz ty. Powodzonka. O widzisz, tutaj już masz tą wodę.
Dobra.
Jak, tą, jak, tą, jak będziesz robić dziurę koło wody, to ona zacznie zalewać te wszystkie miejsca, w których, w których będziesz kopać. Więc to musisz uważać, żeby sobie nie odciąć drogi do artefaktu.
O, dobra.
<coughs> I wiesz co, i nie strzelaj tak gęsto, bo to nie przyspiesza wcale tego kopania. Lepiej jest tak strzelać raz, dwa, trzy, cztery i szybciej wtedy kopię.
Dobra.
Tak z doświadczenia ci mówię. Jak się skończą bomby, no to po prostu lecisz w to miejsce tam, gdzie odkładasz artefakty i, i taką bombkę sobie, czy takie bomby pobierasz znowu.
To się nie da już dalej. Tam tam dalej się nie da.
No to leć po tą środkową. Raz, dwa, trzy, cztery. O. To jest najszybsze kopanie. Jeszcze z trzy bomby i już, już nurkuj po to, już nurkuj. Bo już pewnie zaraz będzie zrzut w tym miejscu. Ej, prawie żeś w wybuch wleciała. To musisz też uważać na to. Odstawiasz i ostatni artefakt.
No już mam dziesięć.
Jak pani ocenia grafikę w tej grze?
Fajnie.
Fajna? No jak na osiemdziesiąty tam któryś rok to całkiem, całkiem, ale ogólnie jak na możliwości Atari to jest tak se. No, pięknie, jeszcze z dwa zrzuty i bierzesz. Uważaj na ten wybuch. Zapominasz o tym i cię rozwali za chwilę.
Spokojnie.
Dobra, no i drugi level masz zaliczony, dziesięć tysięcy dolarów.
Dwa.
No i teraz jeszcze dostaniesz, no dwa tysiące czterysta, widzisz, bonusu. Dodatkowe życie jest chyba co dziesięć tysięcy standardowo.
O, woda jest.
No, znowu posiekaj tam, tam grunt. No i tutaj możesz spokojnie działać. Problem będziesz miała z tym e, środkowym, widzisz? Bo bezpośrednio w dół się nie wkopiesz, będziesz musiała sobie z, z któregoś boku się dostać, z prawego najlepiej.
No, widzę.
Powoli! Ej! Dobra, odstawiasz. Ja bym tutaj z lewej strony zaorał jeszcze trochę bombami, żeby ten samolocik się skupił na... Patrz, co się stanie, widzisz? Jak woda zalewa? No i tutaj się kopiusz. Za gęsto rzucasz. Szkoda, szkoda bomb. I już se nurkuj tam, już, już zlatuj.
Jak mi pani bomb.
Dobra, wylatuj, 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 wylatuj i w bok. W bok!
Mm, no było bomb.
Nie w górę. Nie było w bok, widziałem, ej. Nie, bokiem nie wlecisz tak, ej. Dobra, do góry.
No.
Odstaw. No i teraz będziesz musiała kombinować, jak się dostać do tego ostatniego. Czy ci pokazać, czy próbujesz?
Sam.
Sama? No dobra, podpowiem ci, jak już prosisz.
Nie.
Obok tamtej dziury jeszcze jedną taką sobie zrób, żebyś mogła bokiem tam.
A nie tu? Będziesz...
Ale nie obrócisz się w takiej wąskiej dziurze. Musisz dwa, dwie dziury obok siebie mieć, żeby, żeby helikopterem móc bokiem lecieć. Bo lecąc bokiem będziesz mogła strzelać w bok. Panie cię wal...
A!
Dawaj to. Dawaj to, chłopie.
Mm.
Popatrz, o co mi chodziło. To już będziesz wiedzieć w następnej rundzie przynajmniej.
No to chciałam tam kopać.
Wykopiemy sobie tutaj jeden. Teraz sobie tutaj wykopiemy drugi. Lecimy prawie do samego dna. I teraz trzeba będzie jeszcze zatankować bomby, bo już się kończą. Lecimy po bomby i już mamy na tyle głęboki tunel, żeby teraz bokiem się tam przedostać. I popatrz. Podwójna dziura musi być, żebyśmy mogli bokiem. No i teraz to musisz cały czas uciekać do góry, bo ten wybuch inaczej nas złapie, nie?
Mhm.
Patrz, do góry też można strzelać, widzisz?
O, no, no, no. Już lecisz tam. A jak ci to zasypie?
No to musimy troszkę bomb sobie zostawić, żeby właśnie się wydostać. Ła, patrz jak nas tykęsa. Tutaj sobie jeszcze trzydzieści sześć bomb jeszcze mam. Powinno się udać, ale trzeba uważać.
Dobra, mamy. Mamy i teraz musimy wylecieć stąd. Kurde, patrz jak się rozwaliłem. A, dobra, ale teraz już... Yy... A. Czekaj, zajmiemy go trochę tutaj.
Jedno życie.
Żeby ten też zrzuty tam robił.
No już spokojnie.
Tak.
Bo tam masz taki jeden.
Taka kropka, no dobra, widzę ją, widzę. Mamy to. Wow, bliziutko było.
Oni ci zlatują tam.
Staram się tak wylecieć.
Tam leci.
No on mnie raczej zahaczy. Musimy przeczekać aż ten...
Kolejny jeszcze leci.
Ten mnie nie zahaczy, nie?
No.
A, nie zdążę.
trzydzieści pięć. No i teraz leci.
Dobra, udało się. I następny level ty, tak?
To już będzie który? Czwarty?
Czwarty? Chyba tak. Także wciągająca gierka jest, jednak wam powiem. Myślałem, że jest bardziej nudna, tak ją pamiętałem. Ej, bo se wodę rozszerzysz. Tu jest prościzna. <coughs> Ale to jedno będziesz musiała bokiem kopać.
Mm.
I tutaj masz całkiem głęboko też, to trochę, wiesz, ja bym jeszcze zorał sobie gruntu w innych miejscach, może tam gdzieś dalej za wodą.
Czemu to się nie robi?
No bo za wysoko jesteś. Dobra, i siekaj teraz w dół. Dokopuj się. Tu jeszcze przez dwa przeloty nie powinno być zrzutu, więc powinno ci wystarczyć czasu. Ok, i już lecisz w dół, już lecisz w dół. Jeszcze bomby niech lecą, a ty już... Eee, zdążysz, zdążysz. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Ach.
Nie zdążyłam.
Nie masz żyć już.
To czekaj, lecę po to, to zrobisz tam.
Bo chciałbym następny level pokazać, Zuzka, bo tam będą armatki już. Żeby teraz nie zginąć.
Hmm.
Dobra, pokaż mi, pokaż mi.
Dobra, masz.
Zsiekamy trochę grunt.
No i wodę tam masz.
Sorki. Kurde. Zsiekamy ten gruncik tutaj w ten sposób. Bo chcę te armaty pokazać. Znaczy armaty to mocno powiedziane, bo grafika tych armat jest straszna. Ale chcę pokazać zasadę, co jest jeszcze utrudnieniem potem. Dobra, jeszcze jeden nam został. <coughs> Spróbujemy tam się w miarę sprawnie dostać.
Mhm.
I tutaj sobie patrz, przysiekamy w ten sposób. Jeśli mamy żyć, trzeba mega uważać. Zapompuję sobie jeszcze bombki.
No bo sześć.
Już końcowa.
A tam się zlatuje teraz tyle.
Zrobimy sobie tutaj jeszcze dodatkowy pasek. Żebyśmy mieli potem też jak uciec, wiesz?
No. No, już trzy bomby tam nie masz.
No ale to zaraz jeszcze podlecimy. Kasę na bomby mamy na szczęście.
A tu za bomby się wydaje kasę?
No popatrz, teraz mam dziewiętnaście tysięcy. A nie, one po... Nie, nie, dobra, myślałem, że się kupuje jakoś, ale no ta zużywająca się kasa, no to jest taki czas, który ja to tłumaczyłem, że właśnie bomby kosztują i, i benzyna.
Mm.
Dobra, i teraz jeszcze tutaj mamy tą przeszkodę. Ją rozwalę, żebyśmy, wiesz, nie dziabnęli przypadkiem, jak będziemy wylatywać. Że gierka się wydaje taka prosta, łatwa i przyjemna, ale jednak trzeba się, widzisz, trochę nakombinować później.
No. Ale ty już będziesz mieć tunel dobry, to...
No i już się teraz powinno udać. I następną planszę grasz ty. Tam pewnie szybko zginiesz, ale kurde, nie mam bomb.
Nie masz bomb.
Ale zobaczysz, na czym polega utrudnienie ze strzelaniem do ciebie.
Już dużo poszło.
Też prawda? Dobra, mamy to.
Teraz wylecieć i wrócić.
Wracamy do bazy.
Ho, ho, ho.
Uff. Kurde. Dobra, uda się.
Dobra.
Jest! Dobra, teraz piąty level i tutaj będą armatki.
Czyli teraz armat.
Yy, myślę, że przeżyjesz około minuty. O, widzisz? To, to jest armatka, która będzie do ciebie strzelać. Najlepszy sposób jest rozwalić ziemię pod nią. To wtedy nie ma tego strzału.
Ty!
Czyli jak widzisz, że ona już leci, to zbombardować ziemię, na którą ona wyląduje. Wtedy od razu armatka. <laughs> Okej, koniec.
Co?
Nic, ale <coughs> przepraszam. <coughs> Udało nam się pokazać przynajmniej tyle, co chcieliśmy. Jak pani ocenia gierkę ogólnie?
Beznadzieja.
Beznadzieja, <laughs> dobra. E, ale nawet chociaż trochę ci się nie podoba?
No trochę tak.
Okej. Okay. Mimo wszystko mam nadzieję, że wam się spodobała gierka. Pamiętajcie, że oceniamy ją pod, przez pryzmat roku którego? osiemdziesiątego czwartego. Także gierka ma Zuzka ile?
szesnaście plus dwadzieścia jeden.
No, czyli trzydzieści siedem lat.
Czyli trzydzieści siedem.
Tak, także oceniamy tą gierkę przez pryzmat trzydziestu siedmiu lat, możliwości, jakie wtedy były. I ja uważam, że jak na taki wiek jest całkiem fajna. Dobra, Zuzka, dzięki bardzo dzisiaj za, za pomoc w ogrywaniu. Żegnamy się. Na razie.